No witam cię, człowieku, losuję skina spod ostatniego odcinka, był to ten kałaszek, trzeba było napisać w komentarzu, czy oglądałeś kiedykolwiek Squid Game, a jeśli oglądałeś, to jaki sezon ci się najbardziej podobał. Unique Autor, zobaczymy, kto wygra. Bartłomiej, spoko, nagrany film, pozdro, tak, oglądałem wszystkie części Squid Game, najbardziej podobał mi się sezon pierwszy. Bartku, napisz komentarz pod tym filmem, żeby odebrać skina, jeśli zauważę twój komentarz, to od razu ci skina wysyłam do tego kałaszka, bo chcę rozdawać skiny dla osób, które na bieżąco oglądają ten kanał. Natomiast ty, drogi widzu, jeśli chcesz wygrać tego skina, który teraz się pojawia na ekranie, zostaw oczywiście łapkę w górę, subskrybuj kanał i napisz komentarz, który będzie w dalszej części filmu. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry widzowie, jesteśmy oczywiście na G4Skinsie, najlepszy kodzik promocyjny na tej stronie to jest Santi7, z moim kodem masz 5% więcej przy każdym ewentualnym depozycie i skrzynkę na start Milspeka. Dzisiaj ze mną Mateuszyście, dzień dobry.
Siema, siema, witam Eminema, ale żeś szybko to nagrał.
Elo! Robimy sobie bitewki dzisiaj na stronie, przypominam wam, że strona jest tylko dla pełnoletnich przeznaczona. Skleję pierwszą, dobra? Skleję pierwszą.
Wklejaj, wklejaj.
Słuchajcie, dzisiaj mocne bitewki się zapowiadają, bo też budżet pozwala.
O, dobra.
<clears throat> Nie wiem, czy twój...
Komu pozwala, temu pozwala, dobra?
No właśnie, nie wiem, czy twój wytrzyma ten budżet, ale no wtedy tak.
No jak wygram, to wytrzyma.
Postawię na takie skrzynki, znaczy na jedną skrzynię, którą ostatnio mile się zaskoczyłem, na trzy osoby już właśnie wisi, a mianowicie Grande Zakolak. Nie wiem, czy miałeś okazję to otwierać ostatnio.
No Grandziak jest fajny, tylko on ostatnio mi tego Flame Testa najczęściej zarzuca, ewentualnie jakiś ten lepszy drop leci, to ten Bullet Rain, także mnie nie zachęca.
Mhm.
Ale zobaczymy, może będzie lepiej, nie?
Oby tak było. Oczywiście widzowie, zostawcie łapkę w górę i komentarz, który będzie w następnej części, tam, znaczy w tej, za chwilę będzie komentarz do pisania, tak?
Chyba że
Żeby wygrać skinka. Dobra, Mejzik.
widzę w dobrym humorze dzisiaj, tak kurczę.
No tak, no tak. Jak ja dzisiaj nagrywam już szósty odcinek, a ty coś gadasz. <laughs> Jest Grande Zakolak, teraz zobaczmy, co tutaj rzuci.
A ty już masz Grande Zakolaka, fajnie, to ja mam Maze'a, no to spoko.
Tak, tak, tak. A, no to ja ci mogę zrobić streamka na Discordzie, żebyś sobie oglądał. Ewentualnie.
Nie, dobra, dobra, ja po prostu, wiesz, dowiem się, jak bardzo mnie zdymało i skrzynkę później, nic się nie stanie. A!
Spoko, spoko.
O, fajnie.
Ładny boł ci poleciał, co nie?
No, fajny.
Fajne, fajne, fajny boł ci poleciał.
No to dla ciebie Ocean Foam fajny. No i co, z Neptuna jeszcze drugi nóż?
<clears throat> Fajny ci poleciał.
No widzę, że wygrałeś.
Nożyk. Także ja sobie go zaraz wypłacam. Bo do mnie do ekwipunku poleciał.
Aha.
Dobra, leć sobie z bitwą. Ja sobie poczekam na bitewkę.
Dobra. Dawaj, dawaj, dobijaj, bo jest bitwa na publiku, ja dodałem boty przez przypadek.
Testowałem. Dobra, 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 dobra.
Szybko, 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 dwie.
Ale szybkie palce, szybkie palce, dobra, zdążyłem.
Dobra, jest, zdążył, widzowie, zdążył.
Zdążyłem, ale to już tak na ostatniej prostej było. Mirage Brace.
To ostatnia sekunda.
Lubię tą skrzynię Mirage Brace, no.
Mirage Breeze. No, nawcia jest dowalona.
Fajna jest, no.
A sprawdzimy tą piramidkę, też wygląda ciekawie. No, to jak na razie wygląda dobrze dla ciebie, fajnie.
No, ale to underdog, więc...
No tak, o to chodzi, o to chodzi.
No to chodzi, o to chodzi. Jak na razie to chyba wygrywasz, drogi panie.
Kurde, ty masz którą skrzynkę, powiedz mi, czy jesteśmy...
Teraz otwiera się ostatni ten piramida.
Ej, to ja mam kurczę jakoś wolniej, weź kliknij F5, bo tu już drugi raz coś...
Aha, <laughs> no to klikam F5. No i nic się nie zmieniło. Jestem na Mirage Brace pierwszym chyba. Szósta skrzynia.
To ja jestem na ostatniej piramidzie.
No to ja nie będę spoilerował, nie będzie reaguj mocniej. Jak chcecie widzowie reaguj mocniej, to sobie obejrzcie dżęziaki albo jakieś twoje 5 minut. A my będziemy tak delikatnie tylko dzisiaj, że Mateusz nie miał spoilera. <clears throat>
Jak najbardziej mi się to podoba, bo też podoba mi się fakt tego, że jak na razie dropnąłem jeden item, mam nadzieję, że się to nie zmieni.
No, na razie masz bardzo dobrze, bardzo dobrze u ciebie leci.
No nie zmienia się, na razie fajnie. Fajnie, fajne, przyjemne te digielki, takie tanie, przyjemne, dobra, pierwszy Wifron.
No, a z tej skrzyni właśnie Wiewor, czy jak ktoś tam czyta, to poleciała mi dzisiaj kosa Good Knife za kafla. Ogólnie, więc też jest dobra skrzynia.
To ładnie. Ostatnio mi walnął Lightning Strike na standardowym trybie.
Aha, no to mega ci poleciało wtedy z Lightning Strike'iem.
Mam nadzieję, że teraz tak się nie stanie. Ryan Darkwater dropi.
Nie no.
Przyjemnie, przyjemnie. Nie no, jak na razie powiem szczerze, taki idealny underdog, dwa dobre dropy, to już kurwa nie wierzę w to.
Tak.
Boję się, że coś spitoli zaraz.
Nic nie spitoli, nic nie spitoli.
A mówisz, że udało się?
No mówię, udało się, tak. Bez żadnych problemów nawet to, tak. No tak wziąłeś po prostu te skiny do ekwipunku i tyle było z tych skinów.
A.
No powiem ci tak. Szykuje się grubas.
Nie mogę się go doczekać. Jak na razie mój
Tylko ja zrobię prywaciarza.
prywaciarza robisz? Dobra.
Boję się, że dołączę jakiś szeliga.
Mówisz, że...
Masz na PW linkacza.
Okej. Windmill, no fajnie.
Zaraz z Windmilla leci sztylet dla mnie, jest Sigiemka.
Ja osobiście jestem fanem aktualnie underdogu, więc mam nadzieję, że kurczę nie zdymasz mnie, bo to praktycznie zabijesz mój balans. Zabijesz mój balans, bo mi został tysiak.
Wyluzuj się. Jak ty to wygrywasz zaraz?
Mam nadzieję. No windmill.
Ostatni Windmill u mnie.
No. To dobra, czyli mamy tak samo.
No, na razie mam tak samo.
Chase. Kurwa, no daj coś, proszę. Proszę. Ładnie proszę. No świetnie, świetnie. Ja dostaję Galile Vandale. Nie mogę się doczekać, aż wypłacę wszystkie do mojego ekwipunku.
<laughs>
Czemu ty dropisz, kurczę, cały czas dobrze, ja dostaję Galila Vandala.
Bo nie da się ze mną wygrać, nie ma szans.
No ja muszę underdogi grać z tobą, bo to się nie da inaczej.
<laughs> Nie da się inaczej.
Ale patrz w ogóle, jak mi tragicznie leci, mi się żadny item nie zwrócił jak na razie.
<laughs> No tak, u ciebie jest lipa. Przypał 7 tak zwany.
Konduktor, dobra, dawaj super konduktory i do widzenia.
O kurde! Ale ci dropnęło!
Dobra, no to na propos tego wypłacania, to też chyba takie coś fajnie było wypłacić.
Panie! <laughs>
<laughs> Takiego gamma Dopplerka.
Nie, no tutaj dobra bitwa. Tutaj dobra bitwa.
No dobrze, dobrze, konduktor uratował, ale patrz, i ten Gamma Doppler kosztuje 3100, a ja miałem 3870.
Dobrze się to skończyło.
W sensie 13, 13.
Praktycznie 13, przepraszam.
W sensie...
No, no, no.
No. Dobrze, to słuchaj, no to chyba czas coś tutaj udowodnić całemu światu, co?
Ty no. Ale mi dałeś, ale mi dałeś. Ty robisz? Robisz, czy ja robię?
No skleję. <laughs>
Dobra, to klej, klej, ale nie rób czegoś za kurwa dychę. Tak za 8.
Nie, no spoko, spoko, spoko.
Za 8 max.
Spoko.
Żeby coś było w razie porażki i jakbyś dał underdoga, no nie ukrywam, żebym się uśmiechnął na underdoga.
Dobra, to za 8 na underdogu publiczna na dwóch.
Dobra, teraz publiczno, to muszę snajpić.
Już jest.
Już jest? Dobra, już patrzę. O! To nie, to ta za 15, tak?
Do 8, no za 15. Bo 8 ode mnie, 8 od ciebie, więc razem <laughs> razem 15.
A. No nie, no. No Boże.
Powodzenia ci życzę, żebyś sobie podrobił jakieś skiny, no. No niech dropi ci.
Tak, nie no, ty jesteś niemożliwy, no z nim się umawiać na coś to się nie da.
<laughs>
Mówisz bitwa za 8000, ci robi za 15, bo on liczy, że to twój wkład to jest 8, no.
Wszystko będzie dobrze. Widzowie, jak chcecie wygrać skina ze wstawki, napiszcie w komentarzu proszę, jaka jest wasza ulubiona skrzynia do 50 zł. Ok? Napiszcie. Ok, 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 ok. Bilioner.
Napisać? Też mogę napisać?
Możesz napisać, żeby wygrać skinkę.
To moją ulubioną skrzynką jest skrzynka Santiago. Bardzo lubię skrzynkę.
Aha, ale za lizanie dupy nie będzie droższego skina.
Ale jak to nie będzie?
<laughs> No dobra, może będzie.
Jak na razie droższego... Jak na razie ja dropię drogie skiny, bo oczywiście tak jest tryb underdog, widzę.
No. To mi się podoba, to mi się podoba.
O, fajnie, masterpiece. Dobra.
Masterpiece of shit.
Ja czuję, że ty coś zaraz wywalisz grubego.
Co na przykład?
Ja teraz jeszcze tak, no nie wiem, jakiegoś kurczę Titana na przykład 2.14.
Nie ma szans, nie ma szans.
Albo może tego Talona Dopplera.
Ja ci w tamtej bitwie dałem, żeby tutaj sobie odrobić razy dwa.
No patrz, ty dropnąłeś jak na razie 40 zł. Jeden dobry item, warty uwagi.
No tak. Rapanui.
Dobra, dropisz teraz, pyk.
Ja jestem teraz na przedostatnim Rapanui, jak coś.
Dobra. Dobra, ja tak samo. O, fajnie.
O, ho, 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 ho.
<laughs> No świetnie, świetnie, świetnie.
Ładnie, ładnie ci poszło.
Jak ja się cieszę, że to jest tryb underdog, tak. Dobra, konduktor. O, jeszcze lorka jest na końcu.
Jestem pod psem. Jestem pod psem. Underdog.
Dobra, musisz dropnąć te superkonduktory po prostu i dać mi wszystko, okej?
Nie, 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 nie. Nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans jak coś.
Umawiamy się tak?
O, fajnego Tiger Futa trafnąłeś.
Dobra. Dzięki, bardzo mi się podoba.
O, i fajne rękawiczki za 7 koła.
O, jest fajne rękawiczki za 7 koła, no eleganckie.
Fajne.
O, jeszcze fajna Hyperbeasta. Dobra, ty jeśli...
I Lorka, Lorka, proszę nic, proszę nic. O nie, kurwa, nie! Nie!
Nie, za mało chyba.
Tak jest!
Za mało. Jeszcze se podbił, no nie, no widzowie, to jest oszust.
<laughs> Tak jest!
Widzowie, to jest oszust, pamiętajcie.
Tak jest.
Nie, no ja nie robię takich battli za 15, to jest moja najdroższa bitwa chyba na stronie.
Jak najdroższa? Moja najdroższa jest za 100 koła.
Nie grałem za... No to wtedy jeszcze... Aha, no to...
Kiedyś z TikTokerem takim.
Aha, świetnie.
Robiliśmy bitwę.
No to przynajmniej ci, nie wiem, czy wszedłeś na plus. Wiem, że ja straciłem, znaczy nie... Miałem dużo i mam mało, tak powiem. Miałem spoko, mam mało.
No, także widzowie, dziękujemy serdecznie za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby sobie odbierać jedną skrzynię na stronie. Jak dzisiaj nie odbierałeś, to sobie kliknij w link z opisu i będziesz miał skrzynię za darmo, dodatkowy bonusowy skin codziennie do odbioru. No i oczywiście kod promocyjny SAT7 sobie wpisuj, 5% więcej przy każdym ewentualnym depozycie, skrzynia na start Milspec. Dziękuję bardzo dla Mateuszyście za dzisiejszy odcinek wspólny i wbijajcie również do niego, bo tam pojawi się odcinek ze mną. Pewnie już był, bo ja na zapas bardziej mam te filmy niż on. Także dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy, siemanko.
Elo.